Mówię ci tak szczerze do ciebie. Nie, nie, nie wygłupiajcie. Nie wygłupiajcie się, chłopaki, idźcie spokojnie nad Wisłę, dajcie spokój. No. Nie chodź na piętro. Już dzwonię, kurwa, na policję. Bo już tak dalej być nie może.
Społeczniak?
No chłopak. Dzwonię na policję.
Na jaką policję?
Zejdź za
Czemu?
Kurwy synie, zejdź, bo cię krew troista zaleje.
On nie jest skurwysynem.
Zejdź! Zejdź tam. Już zejdź stąd. Zejdź stąd, bo cię krew na zaleci. Przypierdolę, to cię kurwa synie ty. No! Jazda, no! Uciekaj stąd, kurwy synie ty. Ja wam mówię, idźcie stąd. Co to jest tutaj do jasnej cholery? Mówię ci, idź stąd. Idź stąd. Mówię ci, idź stąd. Idź stąd, kurwy synu, idź stąd. Bo cię krew zaleje. Kurwy synu. Przypierdolę.
Czekaj.
Tak idę. Puść to. Idę, bo Kronika krew.
Jazda z kurwami, jak Krakowie, jazda.
Kurwy. Idź do domu.
Kurwa. Jak ci, jak ci przypierdolę.
Do domu uciekaj.
Jak ci przypierdolę, skurwysynie.
Mówię wam, bądźcie grzeczna, no i wygłupiajcie.
Ale pani nas chce zbić.
Nie denerwujcie, idźcie chłopaki, ja was szanuję, ale idźcie spokojnie, dajcie mi święty spokój.
Dobra, idziemy. Ale dobrego Jackasa zrobię.
No idź.
Niech pani ta, oj, dobrego Jackasa zrobię.
Co?
Dobrego Jackasa zrobiłem.
Nie, nie wygłupiajcie się.
No ale dobry był przecież.
Idźcie spokojnie.
A ma pani pożyczyć kombinerki?
Co?
Kombinerki ma pani pożyczyć?
Co ma?
Kombinerki!
Nie mam nic, Karbusiu, nie mam tak.
Dobra, to my idziemy, na.
Na, najpierw skarbusia, a potem skurwysynie.